Dzisiaj przygotujemy Pink Lady. Do szklanicy wlewamy czterdzieści mililitrów ginu, następnie trzydzieści mililitrów soku z cytryny, potem dziesięć mililitrów grenadiny, a na koniec białko jajka. Najpierw będziemy wstrząsać bez lodu, to jest tak zwany dry shake. Teraz musimy dodać lód do shakera i energicznie wstrząsnąć razem z nim. Zawartość shakera przelewamy do schłodzonego kieliszka koktajlowego. Zwróćcie uwagę na tą delikatną pianę, która pojawia się na wierzchu koktajlu. Pamiętaj, aby zajrzeć na mojego Facebooka, link w opisie, oraz zasubować kanał i kliknąć dzwoneczek. Zostaw lajka, jeśli spodobał Ci się ten materiał.